Czy zorganizowanie, powiedzmy, przez stowarzyszenie takich, a nie innych zajęć. Ja kiedyś pamiętam i nawet wczoraj wspominałem, myśmy ten start mieli troszkę inaczej. Myśmy mieli po południu więcej zajęć, mogliśmy mieć tych zajęć pozalekcyjnych w szkole podstawowej. Ja pamiętam świętej pamięci pana kierownika, bo tak się nazywał w szkole podstawowej numer dwa, Litwory, Litworę, który, który prowadził kółko modelarskie. Sam tam byłem, zaszczepiłem się entuzjazmem do lotnictwa, zostało mi to do dnia dzisiejszego praktycznie. Budowaliśmy latawce, może śmieszne, prozaiczne, ale było zajęcie po południu. Myślę, że ta forma akurat tych zajęć pozalekcyjnych, może akurat przejęcie albo dogadanie się z powiatem odnośnie Młodzieżowego Domu Kultury, który, który, który jest zadaniem powiatowym, a w moim odczuciu powinien być miejski. Może rozszerzenie tej bazy popołudniowej w szkołach, a w szczególności skierowanie większej ilości pieniędzy właśnie dla stowarzyszeń, po to, żeby młodzi ludzie mogli korzystać. Nieistotne, czy to jest zespół grający y, muzykę heavy metal, czy, czy, czy jakąkolwiek inną, ale trzeba im stwarzać te warunki, czy to ma być skatepark na przykład. Bo proszę, młodzi ludzie już od dłuższego czasu, osiem lat temu, pamiętam jak, jak, jak grupa młodych ludzi przyszła i, i przyprowadziliśmy ich do prezydenta, marszałka Janusz, popatrz, oni zebrali dwa i pół tysiąca złotych. Dla ciebie to jest wyzwanie. Zrób coś, zróbmy coś dla nich. No, no została namiastka, nawet nie namiastka. Myślę, że warto zainwestować w tych młodych ludzi. Sto razy wolę, żeby oni jeździli na rowerach, na, na, na rolkach, na deskorolkach, zajmowali się czymkolwiek, aniżeli mają siedzieć po ławkach, mają palić, mają ćpać czy, czy nadużywać alkoholu.
Z tematu młodzieży może przejdziemy do tematu bezpieczeństwa, bo no jednak te akty wandalizmu, które, których jesteśmy świadkami, których było dosyć sporo, w, zwłaszcza w okresie wakacji, to młodzi ludzie właśnie. Czy Oświęcim jest bezpiecznym miastem, pańskim zdaniem?
Myślę, że tak, że jest bezpiecznym miastem, te rzeczy, które się zdarzają i od razu powiem, mamy cudowną młodzież, mamy bardzo dobrą młodzież. Może to, że nie umiemy stworzyć tych warunków do, do tego wyżycia się. To jest może nasz problem. Jestem za tym, żeby profilaktykę, która kiedyś była prowadzona, nie wiem jak na obecnym etapie to wygląda, ale kiedyś tą profilaktykę wśród młodzieży prowadziła nawet Straż Miejska.
Prowadzili różnego rodzaju naukę sztuki walki. Nie pamiętam nazw, jakie to tam były, zresztą nie znam się na tym, ale, ale wiem, że coś takiego było.
Ale ten strażnik już nie pracuje, wybrał sobie lepiej płatną pracę.
Tak, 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 tak. I to jest między innymi z tym związane, że, że, że ta płaca tej Straży Miejskiej musi być większa, musi być większa. To nie na tym rzecz polega, żeby, żebyśmy tylko narzekali na tych, na tych strażników miejskich. My musimy popatrzeć na nich w ten sposób, że oni też coś, coś zrobić, a jednocześnie musimy ich w jakiś sposób no, wyróżnić finansowo, bo, bo tak to nam będzie uciekał. On zrobi uprawnienia takie czy inne, jeden strażnik czy drugi strażnik ucieka nam do policji, ucieka nam do tych. No i, i znowu następny strażnik przychodzi, znowu się uczy, znowu jest jakimś ślimakiem, znowu popełnia błędy, które później wszystkie rzutują na, na tą Straż Miejską. Myślę, że właściwe opłacanie Straży Miejskiej mogłoby doprowadzić do tego, że ten stosunek byłby do Straży Miejskiej zupełnie inny, młodzieży i, i to bezpieczeństwo by bezsprzecznie mogło wzrosnąć u nas w mieście.
A co z dofinansowaniem policji? Ponieważ wiele miast stosuje, stosuje taką zasadę, że tak jakby wykupuje dodatkowe godziny, płaci policjantom za dodatkową służbę. I jest taka potrzeba, czy wystarczy ta służba, którą pełni Straż Miejska?
Panie Pawle, ja odpowiem w ten sposób, że państwo nasze, rząd nasz, przepraszam, bardzo chętnie ceduje na, ceduje na, na samorząd wiele różnych rzeczy. Ostatnio podwyżki nauczycieli. Tak zagwarantował rząd, niestety nie w tej wysokości, co trzeba, samorząd miejski musi dopłacać do tego. Weźmy sprawę mopsu, gdzie parę tygodni temu brakowało pieniędzy, wojewoda awaryjnie uruchamiał transzę, bo tych pieniędzy brakowało. No nie można zlecać, rząd nie może zlecać zadań, jeżeli nie idą za tym pieniądze. Więc takie pobożne życzenia, niech, niech rząd dofinansuje, dofinansuje policję. My jako samorządowcy się przed tym nie uchylamy. Zresztą sam wielokrotnie występowałem i głosowałem na komisji budżetu, żeby pomagać, bo samorząd może pomagać jednostkom policji, jednostkom powiatowym. Natomiast nie może stać się to regułą. No przecież dojdziemy do absurdu, to znaczy jednostka jest powiatowa, należąca no, pośrednio pod powiat i nagle się okazuje, że my wykupujemy jakieś tam etaty w policji. No przecież to nie jest nasze zadanie. Możemy, proszę bardzo, możemy kupić radiowóz, możemy kupić sprzęt łączności komputerowy, taki czy inny, jakiś remont zrobić, to możemy zrobić, ale wykupywanie etatów, no to przepraszam bardzo, to ja mam pytanie, to kto mi ma zabezpieczyć, czyim obowiązkiem jest zabezpieczyć mi to bezpieczeństwo?
No to ktoś się nie wywiązuje z tego. Abstrahuję od tego, czy to jest rząd taki, czy to jest rząd taki, bo to jest akurat dla mnie nieistotne. Poprzednie rządy nie były lepsze. To od razu mówię, żeby, żeby nie było nieporozumień. Identyczna sytuacja była. Komuś zostało coś zabrane. Jak komuś zostało coś zabrane, to on swoich zadań już nie wykonuje tak, jak powinien wykonywać. I tu jest, myślę, że problem klucz, który rząd próbuje zrzucić na samorządy, ale chyba nie tędy droga.
Panie Jacku, powstanie siłownia dla strażników, żeby co niektórym polepszyć, że tak powiem, ruchomość fizyczną?
A czy do tego jest potrzebna siłownia? Panie Pawle?
No, było, było, było takie pytanie na debacie w Oświęcimskim Centrum Kultury, na debacie Gazety Krakowskiej.
Owszem, było takie pytanie, ale to nie oznacza, że musi być siłownia. Są różne sposoby zrzucenia wagi, no najprzeróżniejsze.
No to
<laughs>
chciałbym jeszcze wrócić do kwestii policji i bezpieczeństwa. Przed kilkoma laty pojawiła się, pojawiły się głosy, że no na największym oświęcimskim osiedlu, na osiedlu Zasole, przydałby się posterunek policji. Żeby to nie były tylko patrole mobilne w radiowozach czy patrole piesze, ale żeby jednak policjanci byli bardziej widoczni właśnie chociażby przez to, że byłby tam posterunek. Widzi pan sens takiego rozwiązania?
Ten pomysł i ten projekt, pamiętam, przed wielu, wielu laty składaliśmy jako, jako mieszkańcy Zasola. Długo był rozważany przez policję, czy taka możliwość istnieje, czy jest potrzeba, czy, czy, czy nie. W końcu ten wniosek upadł i, i został, i został, powiedzmy, poszedł do lamusa, tak bym to określił. Jednocześnie wtedy miasto zostało dofinansowane, miasto przeznaczyło pewne środki na to, żeby zakupić te, żeby zakupić kamery. To był wtedy szczyt techniki, zaznaczam, przez przed ośmiu lat, kamery czarno-białe. Aktualnie nie wiem, czy są w ogóle teraz sprawne, czy w ogóle część z nich chodzi. Odczytać się z nich niewiele da na monitorze. Ten pomysł został, no moim zdaniem, nie, nie, nie było dalszej rozbudowy tej sieci monitoringu. Myślę, że jakby to poszło w, w tym kierunku, jak, jak, jak aktualnie są kamery, jak niektóre szkoły są zabezpieczone, gdzie jest możliwość odtworzenia, gdzie jest możliwość dokładnego prześledzenia, jak to wyglądało i, i, i nawet w warunkach wieczornych, to o wiele więcej by pomógł, aniżeli ten, ten, ten powiedzmy posterunek. Tak mnie się wydaje.
Czyli Oświęcim miasto monitorowane, jest to rozwiązanie pewne? Bo
Myślę, że warto byłoby wymienić te kamery, które, które są już po prostu starociami. A wtedy nagle by się okazało, że to bezpieczeństwo mogłoby wzrosnąć.